No teraz słuchajcie, kończę już ten reportaż, ja czteropalczasty. Jesteśmy na skrzyżowaniu ulicy Księcia Janusza i Górczewskiej, Warszawa Wola. No i kończę ten reportaż ścieżkami rowerowymi. Ze ścieżkami rowerowymi. Widzieliście, przejeżdżają, przejeżdżają, mimo że kodeks zabrania tego, tylko trzeba przeprowadzić, ale jak zbudowali drogę, no do przejeżdżania i światła, no to przejeżdżają, więc tak w Polsce jest, słuchajcie. Kodeks zabrania przejeżdżania rowerem, tylko trzeba przeprowadzać, a ścieżki się buduje, żeby przejeżdżać. To już, a tutaj chcę pokazać wam drzewo, zobaczcie. Tak nachylone. Ono waży przynajmniej tonę. A właśnie, nad ścieżką rowerową. Nad ścieżką rowerową, zobaczcie, pochylone drzewo. O. Jakby się to drzewo po prostu z korzeniami położyła, a kiedyś tak się stanie, no to jak będzie w tym czasie rowerzysta pod tym drzewem, o jak ta pani na przykład, śmierć na miejscu. Ponieważ to, zobaczcie, tak się buduje ścieżki rowerowe i tak wydziały zieleni dbają o bezpieczeństwo, wycinają te drzewa, które nie potrzeba, a które potrzeba, to nie wycinają. Ja czteropalczasty wam mówię, głupota polska, polska głupota, leży na biurkach, w aktach się mota. Głupota polska, polska głupota. A kto ją buduje? Kretyn idiota. To ja czteropalczasty wam mówię. Pa, pa, pa. O, widzicie? No, kończę. Można by było o tych ścieżkach rowerowych całymi dniami kręcić, ale no, to co pokazałem dzisiaj, przepraszam, że przerywałem, ale tak, musiałem kilometr przejść dalej, to musiałem przerywać te reportaże, bo nie będę szedł przez 15 minut i was zanudzać, prawda? A to ktoś dzwonił, a to...